Mati, co byśmy mogli porobić w weekend? Możemy pojechać do Anglii. Tylko nie mamy hajsu. Mamy koteł. Znalazłem to w twoich skarpetach. Na co czekamy? Lećmy. Jak tu pięknie. Pójdźmy na pizzę. Which pizza do you want? I want jeść. What? I want pizza. What pizza? Pepperoni? Margarita? Pepperoni. This is Big Ben. Jaki wielki Ben. Nie wzięliśmy namiotu. Kupi się. Gdzie są tu namioty? Tu są. Chodźmy zapłacić. one hundred and six pounds, please. Ona chce poundsy. Mam, mam tu poundsy. Thank you.